Dzień dobry Państwu. Kontynuując temat zadbanych mężczyzn, dzisiaj jesteśmy z kamerą w Centrum Stomatologicznym Ka dent, prowadzonym przez Państwa Katarzynę i Janusza Kaminiarz. Pani doktor, słyszałam, że kiedy w grę wchodzą igły, wiertła, borowanie, to mężczyzna przestaje być macho. Ja, rozglądając się po Pani ośrodku, powiem więcej, korzystając z jego usług, doskonale wiem, jakże różni się wizyta dzisiejsza od tej sprzed lat na przykład 20. W takim razie proszę powiedzieć, właściwie jak mężczyźni się zachowują na fotelu stomatologicznym?
Kiedyś mężczyźni zgłaszali się w większości tylko z bólem. Rzeczywiście ten stres był u nich ogromny. W tej chwili cieszę się, że ten stres towarzyszy z reguły pierwszorazowym wizytom. Natomiast jeżeli pacjent przekonuje się, że u dentysty może być przyjemnie, miło, sympatycznie, no i przede wszystkim nie ma bólu, to przestaje się bać. Także ta stresowa to jest przede wszystkim pierwsza wizyta. Panowie, czasami miałam takie wrażenie, no teraz jest to powiedzmy, że coraz rzadsze, ale dbają bardzo o swoje zabawki, czyli o samochody. Wiedzą, że do mechanika trzeba pojechać i zrobić przegląd minimum raz w roku, czasem i dwa. Trzeba zrobić właśnie przegląd, trzeba wymienić filtry, trzeba zmienić olej.
Zmienić opony.
To wszystko wiedzą, ale do dentysty chcą przychodzić tylko kiedy boli. Także proponuję, jeżeli zaczną przychodzić do dentysty tak, jak jeżdżą z autami do mechanika, to wizyty na pewno nie będą stresujące, na pewno nie będą bolesne. Ten strach często wiąże się i ma jakieś podłoże z przeszłości. Często są to nieprzyjemne wizyty, które odbyły się kilka lat temu. Czasem zdarzają się, że są to wizyty, które były wręcz w okresie dzieciństwa i zostały bardzo dobrze zapamiętane. I trudno jest takiego pacjenta przekonać i wytłumaczyć mu, że w tej chwili stomatologia i w ogóle wizyty u dentysty przebiegają troszeczkę inaczej.
Troszeczkę Pani powiedziała delikatnie, powiedziałabym bardzo inaczej, na korzyść obecnych.
Tak, no stomatologia 20 lat temu, a stomatologia teraz różni się bardzo. Zmieniło się bardzo wiele rzeczy. Jest do dyspozycji bardzo nowoczesny sprzęt. Są do dyspozycji znieczulenia, które są bardziej skuteczne, szybciej działające, które można też w inny sposób podawać niż kiedyś.
Można takie znieczulenie podawać przy pomocy strzykawek bezigłowych, strzykawek śródwięzadłowych. Wtedy ten stres jakby się zmniejsza. Tradycyjne borowanie, które no, było tak jakby, tak, które prowokowało i powodowało ten strach, który aż paraliżował wiele osób przed wizytami u dentysty, może być w tej chwili zmniejszony głównie przez możliwość takiego jakby alternatywnego leczenia.
Aż przeszywało na... Dokładnie tak.
W tej chwili dostępne są możliwości leczenia i opracowywania ubytków przy użyciu nie tylko wiertarki, ale też między innymi użycia piaskarki abrazyjnej, opracowywania przy pomocy ultradźwięków, przy pomocy lasera i przede wszystkim te narzędzia nie wydają takiego <laughs> przeraźliwego głosu, czyli tego świstu, którego się wszyscy boją.
Czyli brak tego świstu na poczekalni to nie jest kwestia wyciszonych drzwi.
Nie, nie, nie. Nie, staramy się, ja bardzo lubię nowości i dlatego staram się cały czas być na bieżąco z nowinkami technicznymi i jak coś tylko jestem w stanie tak jakby nowego kupić do gabinetu, to to są tak jak <laughs> zabawki dla dzieci. Ja uwielbiam po prostu, bardzo lubię nowe rzeczy i wydaje mi się, że tym sposobem można pacjentom zaoferować więcej usług, lepsze usługi, no a przede wszystkim przyzwyczaić pacjentów do przychodzenia do gabinetu bez stresu. Cieszę się, że teraz bardzo dużo młodych ludzi i dzieci chętnie korzysta z naszych usług, między innymi dlatego, że oni nie mają takich wspomnień. Te dzieci nie boją się w tej chwili przychodzić do leczenia, dlatego że wizyty są przyjemne, miłe i jeżeli nie przychodzi się z dzieckiem tylko kiedy bardzo boli, to to dziecko nigdy nie będzie miało nieprzyjemnych wspomnień u dentysty.
Kiedy bardzo boli. Bardzo to przyjemne, co Pani mówi. W takim razie proszę powiedzieć, bardziej rozszerzyć to. Dzięki temu sprzętowi, co Pani może zrobić w jamie ustnej? Czyli reasumując, jaką Pani ma ofertę? Dla tego Pana, który już odważy się przekroczyć próg Ka Dentu.
Przede wszystkim staramy się zrobić profesjonalne badanie. To badanie wykonujemy przy użyciu oczywiście naszego wzroku, przy pomocy też kamery wewnątrzustnej, która pomaga nam zobrazować pacjentowi w dużym powiększeniu to, co podajemy asystentkom do zapisania do naszego badania. Oprócz tego robimy, korzystając z naszej pracowni rentgenowskiej, prześwietlenia całego uzębienia, czyli tak zwane zdjęcia pantomograficzne, które Obrazują nam sytuację zębów pacjenta, której nie jesteśmy w stanie jakby dostrzec gołym okiem. Po takim wykonaniu badania dokładnie omawiamy pacjentowi stan jego uzębienia. Zawsze proponujemy leczenie kompleksowe. W naszym gabinecie wykonywane są usługi z całego zakresu stomatologii, czyli stomatologii zachowawczej, stomatologii estetycznej, chirurgii, implantologii, protetyki, stomatologii dziecięcej, ortodoncji, a przede wszystkim profilaktyki. Zaczynamy profilaktyką i kończymy zawsze profilaktyką.
Pani doktor, tak bardzo chętnie Pani opowiada o tych nowych nabytkach. Konkretnie proszę powiedzieć, o co się w Pani centrum ostatnio wzbogaciło?
Ostatnim sprzętem, który zakupiliśmy, był to sprzęt do piezochirurgii i mikrosilnik chirurgiczny. Oprócz tego posiadamy laser diodowy, posiadamy piaskarki abrazyjne do opracowywania ubytków, mamy własną pracownię rentgenowską z pantomogramem cyfrowym, z radiowizjografią.
Czyli nie są to już narzędzia tortur? Z tego się nie da zrobić muzeum kabaretowo do tego podchodząc?
Nie, <laughs> nie, nie.
To już jest po prostu XXI wiek.
Tak, to już jest XXI wiek.
I dlatego chce się do Pani przychodzić, tak?
Cieszę się, że w stomatologii tak wiele się zmieniło, dlatego że pacjenci chętniej przychodzą do gabinetu, a przede wszystkim pozbywają się tego strachu.
Powiedziała mi Pani, co Państwo możecie jako lekarze zrobić względem naszego uzębienia. Proszę mi powiedzieć, co my sami jako pacjenci możemy zrobić. Czyli mam na myśli dietę. Co powinniśmy jeść, a czego właściwie nie powinniśmy robić, by dbać o piękny uśmiech.
My powinniśmy odżywiać się zdrowo.
Zdrowo, tak.
Jak najmniej spożywać węglowodanów, czyli ograniczyć spożywanie białej mąki i produktów z niej wytworzonych, zmniejszyć ilość przyjmowanych cukrów. Nie chodzi tylko konkretnie o cukierki, o czekoladę, chodzi też o słodkie napoje, których pijemy ogromne ilości.
Aż się boję pytać o papierosy, o nałogi. Papierosy, kawa, to pewnie też nie jest sprzymierzeniec zębów.
Papierosy i kawa dają rzeczywiście przebarwienia. Jeżeli ktoś chce mieć biały, piękny uśmiech, to picie...
To może przyjść do Pani gabinetu i wybieli sobie, tak?
<laughs> Oczywiście, ale jeżeli po wizycie u mnie będzie dalej nadużywał pewnych produktów spożywczych, no to jego stan po prostu powróci. Albo zmieni dietę, albo będzie naszym stałym pacjentem.
Umówmy się, zrujnuje nie tylko uzębienie, ale jeszcze parę innych rzeczy w swoim organizmie. Pani doktor, proszę mi powiedzieć, przejdźmy teraz do takiego bardziej lżejszego tematu, ale nierozłącznie związanego z jamą ustną.
Do relacji damsko-męskich, jaki one mają wpływ, jak uzębienie ma wpływ na te relacje. Otóż doskonale i pani, i ja wiemy, że nieprzyjemny zapach z ust, niekompletne uzębienie to wcale nie sprzyja nawiązaniu dobrych kontaktów, rozmowie, nie mówię o pocałunkach, a już boję się mówić o czymś bardziej bliskim. Czyli proszę mi powiedzieć, czy to jest atut dla mężczyzny, żeby przyszedł tutaj, żeby zadbał, żeby wybielił?
Jakakolwiek motywacja dla pacjenta, która prowadzi do poprawy jego zdrowia, do poprawy jego wyglądu, do zadbania o swój wizerunek, o swój piękny uśmiech, który wiadomo poprawia nasz wygląd, pozbywa nas kompleksów. Jeżeli mamy piękny uśmiech, piękne zęby, jesteśmy lepiej jakby odbierani przez otoczenie. Częściej się śmiejemy.
Lepsza praca nam się trafi, lepsza kobieta.
Tak, zdarza nam się często.
Nie nam kobieta, tylko mówimy o panach, cały czas, żeby było wszystko jasne, mówimy o panach.
Dokładnie. Tak, no na pewno odbiór przez otoczenie nas samych jest lepszy. No a przede wszystkim, że się uśmiechamy, bo jeżeli ktoś ma piękne zęby, no to jest taki radosny, szczęśliwy.
Szczęśliwy. A czy nie o to w życiu chodzi?
O to chodzi.
Pani doktor, bardzo nam pani pięknie wyjaśniła o tych wszystkich sprawach. Teraz proszę powiedzieć, to wszystko, żeby zdobyć, żeby mieć w własnych ustach, gdzie należy panią szukać? Czyli bardzo panią proszę powiedzieć, w jakich godzinach, na jakiej ulicy pani przyjmuje. Wiem, że państwo macie stronę internetową, bardzo proszę o podanie jej adresu. Proszę serdecznie.
Nasza strona to www.kadent.com.pl. Przychodnia mieści się we Wschowie na ulicy Lipowej 18. Gabinet czynny jest od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do godziny 19.
Dziękuję pani bardzo.
Wszystkich serdecznie zapraszamy.
Dziękuję serdecznie. I jak Państwo widzicie, XXI wiek, a więc panowie, słyszeliście, piękny uśmiech to powodzenie w życiu, powodzenie w miłości, powodzenie w pracy, czyli zapraszamy, przychodźcie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.